Zdrowia, ogólne badanie, pomiar ciśnienia, temperatury, saturacji oraz szczegółową ankietę kwalifikacyjną, żeby wykluczyć przeciwwskazania do szczepień. I właśnie zaraz zadam panu doktorowi te pytania. Czy w ciągu ostatnich 4 tygodni miał pan dodatni wynik testów w kierunku COVID?
Nie.
Nie. Czy w ostatnich 14 dniach był kontakt bliski z osobą zakażoną COVID-em?
W sensie lekarskim tak, natomiast w sensie pozalekarskim nie.
Mieszka z osobą, która miała jakiekolwiek objawy? Nie. Czy w ostatnich 14 dni miał pan podwyższoną temperaturę ciała, gorączkę?
Nie. Nie.
Dobrze. I tak to wygląda
I tak dalej.
i przeprowadzamy taki szczegółowy wywiad. Po tej, jeśli nie stwierdzę przeciwwskazań, to pan doktor przejdzie do gabinetu zabiegowego, gdzie będzie podane szczepienie.
Proszę uprzejmie.
Tutaj zwracam uwagę, że na pewno fakt zaszczepienia nie będzie zwalniał jeszcze nikogo z obowiązku noszenia maseczek w przestrzeniach publicznych, tak?
Czy też na przykład, czy mieszkańcy, jak już zaszczepicie wszystkich medyków, to wtedy mieszkańcy będą mogli być zaszczepieni tutaj, w tym gabinecie u pani Joli?
Jest to bardzo ważna chwila. Rozpoczynamy szczepienia personelu z placówek medycznych sektora zdrowia przeciwko wirusowi wywołującemu chorobę COVID-19. Bardzo duże nadzieje wiążemy z tym szczepieniem, podchodzimy optymistycznie. Mamy wszelkie dane z badań naukowych, żeby być przekonanymi, że ta szczepionka jest bezpieczna i że odpowiedź na nią, czyli stymulacja odporności przeciwko wirusowi SARS-CoV-2 jest bardzo wysoka.
Ile osób zaszczepicie? Ile jesteście osób w stanie dziennie zaszczepić?
Będziemy starali się działać z maksymalną wydolnością dla naszej placówki. Szacujemy, że będzie to około 300 osób tygodniowo. Jeśli będzie to niewystarczające, to będziemy się starali oczywiście tą wydolność zwiększać. Jeśli chodzi o odzew wśród personelu medycznego i pomocniczego personelu, również placówek medycznych, to jest on już na tą chwilę duży, a ze względu na decyzję wydłużenia zgłoszeń do 14 stycznia liczę na to, że będzie jeszcze większy. W skali naszego szpitala na tą chwilę już około 2/3 pracowników szpitala wyraziło chęć zaszczepienia.
Dzisiaj będą zaszczepione pierwsze osoby, a ile planujecie dziennie szczepić?
Mówiłem o 300 szczepieniach tygodniowo, a więc wychodzi to 60 szczepień na dzień roboczy. Jeśli będzie taka potrzeba, to również rozszerzymy to o szczepienia w soboty.
Panie doktorze, ile szczepionek trafi do Kołobrzegu? Bo w tej chwili 75 otrzymaliście, tak?
Tak, te szczepionki będą trafiać do szpitala w transzach, które będą wielokrotnością liczby 75. Takie są wymogi zachowania warunków bezpieczeństwa łańcucha chłodniczego dla tych szczepionek.
I w takiej jednej fiolce jest jedna dawka?
W jednej fiolce jest dawka dla 5 pacjentów, czyli jest to 5 dawek w jednej fiolce.
Panie doktorze, pan się zaszczepi?
Oczywiście.
A dyrekcja szpitala, już są takie informacje? Czy pani dyrektor się zaszczepi?
Tak, cała dyrekcja szpitala również wyraziła chęć szczepienia. Natomiast priorytetowo traktujemy tych członków personelu, którzy są najbardziej narażeni na zakażenie, a więc personel pracujący bezpośrednio z pacjentami z COVID-19, personel oddziału intensywnej terapii, personel szpitalnej izby przyjęć.
Wiemy, że dzisiaj zostaną zaszczepione pierwsze osoby. Czy jest, to rozumiem, ktoś z lekarzy, tak?
Nie tylko lekarze, pielęgniarki, szeroko rozumiane zawody medyczne.
A dzisiaj kogo zaszczepimy?
Zaszczepimy w pierwszej kolejności personel oddziałów, tak jak powiedziałem, personel oddziałów działających w szpitalu, który sprawuje bezpośrednią opiekę nad pacjentami z chorobą.
Ale kto pierwszą dawkę dostanie? Dzisiaj.
To pierwszą dawkę dostanie dzisiaj.
Jest, pan doktor.
Jest już pierwszy.
Jest nasz pacjent pierwszy.
Senior.
Znaczy możemy pana też do mikrofonu prosić?
Zapraszam, panie doktorze.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, dzień dobry,
Dzień dobry.
Przedstawiam pan doktor Roman Ronkowski, nasz pan doktor oddziału kardiologicznego, który rzeczywiście jako lekarz aktywny, dyżurujący ma na co dzień kontakt z pacjentami zakażonymi wirusem SARS-CoV-2.
dzień dobry. Ronkowski. O czym świadczy strój też obecny.
Panie doktorze, pan jest przekonany, że to szczepionka jest bezpieczna?
Nie mam żadnych wątpliwości. Nie mam żadnych wątpliwości, że trzeba to zrobić. Szczepionki, szczepimy się na wiele różnych chorób od wielu, wielu lat. Są sporadyczne odczyny, bo tak nieliczne, że w sytuacji takiej śmiertelności, jaką w tej chwili mamy, jak chodzi o COVID, to nie ma żadnych wątpliwości, że trzeba to morze złego zahamować. W ten sposób właśnie.
I z taką informacją staramy się docierać do wszystkich osób, które zadają nam pytania, ale też aktywnie docieramy z taką informacją, a więc informujemy przede wszystkim o tych korzyściach, których mój kolega bardzo pięknie powiedział, ale oczywiście też informujemy obiektywnie i rzetelnie o ryzyku, które zawsze z zastosowaniem każdego leku czy produktu leczniczego się wiąże. Ale ważne, żeby to była informacja obiektywna, pozbawiona cech fake newsów i niepotrzebnych plotek, które wokół tej szczepionki, jak wiemy, wszyscy już się pojawiły.
Ja bym chciał, ja nie lubię teorii spiskowych, ale chciałbym powiedzieć, że te fake newsy to tak jakby były przez kogoś stymulowane. Sorry, no tak to odbieram, bo to jest coś dziwnego, że można tak napędzać pewną teorię antyszczepionkowcową, że to jest coś, co mnie strasznie burzy i no nie rozumiem tego.
Ja chciałbym może powiedzieć o trzech takich sprawach, które dla nas jako profesjonalistów są szczególnie bulwersujące, a są to opinie, które się szerzy o szczepionkach. Po pierwsze, ilość działań niepożądanych. Nie ma z badań klinicznych, nie ma żadnych przesłanek, żeby myśleć, że ta szczepionka będzie wywołała więcej działań niepożądanych niż wszystkie szczepionki, które podajemy, a przecież podajemy je nawet noworodkom czy niemowlętom.
Wcześniej.
Nawet ze względu na to, że tutaj składnikiem jest kwas nukleinowy, a nie białko, jak w większości szczepionek, nawet można się spodziewać, że ta liczba reakcji niepożądanych może być mniejsza. Druga sprawa to to, że ze względu na zawartość kwasu nukleinowego mRNA pojawiły się fake newsy, że ta szczepionka będzie trwale modyfikowała genom ludzki. Absolutnie jest to niemożliwe z punktu widzenia immunologii czy genetyki. To jest taka cząstka, jak w każdej innej szczepionce, która ma wystymulować nasz układ odpornościowy i nauczyć go reakcji na konkretny i tylko ten jeden typ antygenu. I żadnej tutaj innej modyfikacji genomu ludzkiego nie wchodzi to absolutnie w rachubę. I trzecia informacja, która krąży po internecie, to taka, że producent czy sektor służby zdrowia nie ponosi odpowiedzialności za działania niepożądane szczepionki. Proszę Państwa, w przypadku żadnego leku nie ma takiej możliwości, żeby takiej odpowiedzialności nie było. Europejska Agencja Leków, producent szczepionki, my lekarze będziemy monitorować wszystkie działania niepożądane i wszystko tutaj w związku z tym będzie się odbywać zgodnie z najbardziej wyśrubowanymi kanonami bezpieczeństwa.
I transparentnie.
I transparentnie oczywiście.